Trzy, dwa, jeden, start!
Oj, oj. Mm. Dobra. Aż łzy lecą.
Kupimy ci te kredki, nie płacz.
Jezu. Mogłam zdjąć bluzę.
To zawsze można drugi raz podejść.
Chcesz zdjąć bluzę?
Jo.
Czekaj, trzymaj, za, zaciśnij pięści. Zaciśnij pięści. Dobra. Nie masz nic w kieszeni, nic nie wypadnie?
Nie.
Hop, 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 hop. Dobra. A, wiem co wypadło.
Ale sos zarąbisty.
Mm-mm. O Jezu. Nie.
Nie, jak się czujesz?
Za ostro. O Jezu.
Dla ciebie coś za ostre jest w końcu? Coś na świecie takiego powstało?
Jo.
Uważaj na oczy, wycierasz, żeby ręka, ręka, dobra, zdejmij sobie raz rękawiczki.
Aha.
Zdejmuj, zatrzymujemy. O.
No niestety nie podołałam.
Zatrzymujemy. Bardzo ładnie poszło.